Dzień dobry kochani, Paulita ostatni raz w tym roku wita. Słuchajcie, zrobię dla Was najpierw coś pysznego, a później Wam złożę życzenia. Bo będę sobie gadać, gadać i oczywiście ci, co nie chcą mnie słuchać, bo mają dosyć, to się rozłączą, wyłączą, przełączą, załączą i nie wiem co jeszcze. Ale chociaż skorzystają ze świetnego przepisu. E, no niestety to nie jest przepis dla dzieci. Aczkolwiek jeżeli zmienicie jakieś tam parametry, nie dacie alkoholu, no to możecie spokojnie e, skorzystać z tego przepisu. I co to będzie? Z racji tego, że jest zima, z racji tego, że będzie impreza, możecie oczywiście spokojnie podzielić się z domownikami, takimi oczywiście dorosłymi. Możecie zrobić połowę porcji, możecie manipulować tymi dawkami w górę, w dół, jak tam komu e, będzie odpowi- odpowiadało. Robię, bo mi się stopi lód i zaraz będziemy rozmawiać. I co dzisiaj? Drink zimowy. Słuchajcie, wygląda przepięknie. Kolory typowo zimowe. Jak smakuje, jeszcze nie wiem. Robię to z Wami pierwszy raz, więc lecimy. No i z tego, co wyczytałam, to jest łatwy, pięć minut, całkowity czas, dziesięć, liczba porcji pięć. No to rozpoczynamy yy, gotowanie, drinkowanie. Słuchajcie, ja oczywiście tu ograniczę sobie alkohol, bo jeszcze ten Sylwester przed nami. Więc ja, jak wiecie, wszystkie e, potrawy, wszystkie e, drinki spożywam zawsze przed właściwym dniem, tak? Dobra, teraz lecimy. E, tak, na pokrywy stawiamy talerzyk. Na talerzyk dajemy trzydzieści gramów syropu z agawy albo miodu. No i właśnie, ja poleciałam po syrop z agawy, bo akurat się przyda. Więc wylewamy na talerzyk trzydzieści gramów e, właśnie tego syropu lub miodu. Zależy, co tam w domku macie. Dobra, starczy. I odstawiamy to. No, zapytacie po co, ale zaraz Wam powiem po co. Teraz tak, następny krok. Następny talerzyk dajemy i tutaj dajemy trzydzieści gramów wiórków kokosowych. O, wiórki są takie lekkie, ale nie, akurat jest. Mam trzydzieści. Dobrze, to mam, to mam. I odstawić. I teraz przygotować pięć wysokich szklanek do drinków. Ja mam takie szklaneczki, kieliszeczki, ciężko tu nazwać. Póki co mam dwa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Moczymy najpierw w tym syropie z agawy albo miodzie i do tego właśnie w płatkach, tych wiórkach kokosowych. I zobaczcie, jak to pięknie, dekoracyjnie już wygląda.
Ja wiem, że można w cukrze. Mój kieliszek, widzę, jest taki już zużyty. Ja wiem, że też można w cukrze, bo jeżeli nie macie wiórek, a nie chce Wam się lecieć do sklepu, możecie w wodzie i w cukrze, możecie w miodzie i w cukrze. Też to będzie fajnie wyglądać, ale pomysł z wiórkami też jest fajny. Może macie jakiś patent jeszcze na ozdobienie kieliszków? Dobra, czyli to mamy, lecimy dalej. Do Thermomixa, do naczynia miksującego wrzucamy czterysta gramów kostek lodu. Nie wiem, czy tyle tu mam. Dwa. Dobra, jest trzysta czterdzieści, ok, może być. No i słuchajcie, teraz będzie oczywiście mega, mega głośno, bo się mieli lód, tak? Czyli, ale to tylko dwie sekundy. Dwie sekundy, obroty pięć. Uwaga. I jest gotowe. Tu też y, lód trzeba rozłożyć równomiernie do szklanek. Teraz pytanie, czy ten lód według Was jest dobrze zmielony, czy nie. Według mnie jest troszeczkę za duży, ale jest też wskazówka właśnie, że jeżeli stwierdzicie, że jest za duży, można go zawsze o sekundę zwiększyć te obroty. Ja tu nie będę e, zwiększać, dlatego zanim ja zrobię ten e, drink, no to chwilę zejdzie i te większe kostki lodu akurat mi się tu fajnie rozpuszczą. O, więc ja robię na razie na dwie szklanki. Resztę przesypię sobie do miseczki. Łohoho, szaleję, szaleję na koniec roku. Dobra. Nie wiem ile tego. No dobra, powiedzmy, że jest dobrze. Resztę przesypuję do miseczki, bo mówię, ja nie będę sama piła tego. Okej, odstawiamy. No widzę, że ścieka mi trochę ten syrop z agawy, ale to nic, też będzie ładnie wyglądało. I teraz tak, do naczynia wlewamy sok ananasowy. Powiem Wam, że ciężko mi było taki sok kupić, ale się udało. Więc wlewamy pięćset gramów soku ananasowego. No, żeby nie przeholować. Jeszcze. Jest pięćset osiemnaście, ale to nie szkodzi. Do tego sto pięćdziesiąt gramów wódki. I ja w dniu dzisiejszym użyję tylko pięćdziesiąt. Pamiętajcie, Wy używacie sto pięćdziesiąt, ja używam pięćdziesiąt, nawet jest czterdzieści sześć, bo muszę jutro wstać i funkcjonować. E, a do wódki dajemy jeszcze likier kokosowy, kokosowy, na przykład typu Malibu. Ja mam taki likier kokosowy, no nie konkretnie Malibu, ale jest. Ja już go używałam do jakiegoś drinka w wakacje.
I sprawdził się, więc do drinków jest rewelacyjny. I do tego mamy pięćdziesiąt gramów, czyli tak, pięćdziesiąt gramów tego likieru a la Malibu, czy Malibu, jeśli macie. I teraz do tego likier typu Blue Curacao. No ja mam ten syrop barmański taki, dlatego że nie wiem, czy mi jest tak ciężko, czy w ogóle teraz ciężko znaleźć e, ten likier. Polatałam trochę po sklepach i nie znalazłam, więc stwierdziłam, że dobra, użyję e, tego syropu, bo jeszcze go mam i go wykorzystam. No i będzie mniej alkoholowe, tak? Więc jeżeli nie macie takiego, możecie do, zastąpić to wódką. I teraz jeszcze dajemy między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt gramów soku z cytryny wyciśniętego, świeżego. O, bo tu jedna pestka mi się zadziała. Dobra. No jest pięćdziesiąt. Zakładamy miarkę z pokrywą. dziesięć sekund, obroty cztery. I tak naprawdę to już jest koniec. Słuchajcie, sam drink, wiadomo, ja tu gadam, gadam, a tak to wlewacie, lecicie dalej. To jest naprawdę chwila, moment. Robicie efekt hałasu przy mieleniu lodu. Wszyscy są w szoku, zdziwieni, niektórzy dostają zawału. No i drink mamy zrobiony. Zobaczymy, czy wyjdzie tak jak na obrazku. Póki co pięknie pachnie. No zobaczcie. Lejemy, tak? Niby, o, kolorek jest ładny, patrzcie. I te wióreczki. No nie wiem, czy wyjdzie z tego tak naprawdę pięć szklanek, jak ja wyższych szklanek, jak ja tu daję do wyższych szklanek i mam dwie. No dwie, do trzy maksymalnie, takie wyższe. Zobaczcie. No i mamy. I co teraz? Do tego dajemy sobie, e, słuchajcie, rureczkę, nie wiem, ja mam szklane albo metalową. I to jest cała ozdoba. Podawać bezpośrednio. Słuchajcie, no mój nie ma aż takiego koloru. E, podejrzewam, że to też przez ten, ten e, likier. Tak jakby się trochę zważył. Ale spróbujemy, zaraz wymieszamy. Ale pycha. Mm. Więc kochani, jest delikatny w smaku. Tak jak dałam tej wódeczki pięćdziesiątkę, dla mnie jest idealny, nie trzeba więcej. Więc kochani, Paulita wita. Z całego serca składa Wam noworoczne życzenia. Życzę Wam tak naprawdę wszystkiego to, co ja mam. Wspaniałych przyjaciół, przecudownych widzów. Ja wiem, że nie wszyscy nagrywacie, ale mam kontakt z przecudownymi ludźmi. E, Naprawdę, jestem tak pod takim wrażeniem, że jesteście ze mną, że dla mnie to jest wielka radość, że, że w ogóle Was mam. No i życzę Wam każdemu z osobna takich właśnie znajomych, przyjaciół, no wiadomo, przede wszystkim zdrowia, tak? Zdrowia, żeby ten rok nowy, nadchodzący był pod względem tego zdrowia jednak lepszy, żebyśmy już zaczęli żyć normalnie, no bo tego nam brakuje, tak? Tego bliskiego kontaktu z ludźmi, jednak jesteśmy trochę poodsuwani od siebie. E, także dużo zdrowia, wspaniałych znajomych, takich jak ja mam, bo, bo powiem Wam szczerze, że naprawdę jesteście przecudowni. No i co? Pysznych potraw w Thermomixie. Ci, którzy się wahają, niech podejmują decyzję szybciutko. Ci, którzy już mają, niech się chwalą, co robią dobrego. Może jakąś dietę byśmy zastosowali. Ja już zaczynam, chodzę na szkolenia, także może coś Wam podpowiem, może mi się uda. Także kochani, wszystkiego dobrego, dużo, dużo zdrowia, samych cudownych chwil, spełnienia wszystkich marzeń. Może, jeżeli to są marzenia na długi termin, to krok po kroczku, abyście do nich dążyli. No i takich ode mnie skromnie, żebyście mnie oglądali, żebyście spędzali ze mną dużo czasu. To tak naprawdę już nie będę Wam zawracać głowy, bo drineczek się e, e, grzeje. Naprawdę, jeszcze raz, wszystkiego, wszystkiego najlepszego o, dla Was, ode mnie. Z całego serca Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście, za to, że ze, do mnie piszecie. I przepraszam, że nie wszystkim odpowiadam na czas, ale staram się. Jak tylko mam wolną chwilę, gdzieś wpadam w internet, odpisuję. Tak, będę robić Wasze przepisy, przerzucać na Thermomix, wszystko będzie. Takie są plany i trzymajcie kciuki za mnie, żeby się udały, a ja trzymam kciuki za Was, żebyście byli zdrowi i ze mną y, dalej y, wojowali w internecie. Buziaki, trzymajcie się cieplutko, buziaki, wszystkiego dobrego w nowym roku. Pa, pa!